Różaniec jest chyba jednym z bardziej znanych elementów katolickiej pobożności na świecie, być może i w Polsce na pewno. Wydaje mi się, że każdy słyszał o różańcu przynajmniej. Może nie każdy umiałby go odmówić faktycznie, ale każdemu jakoś się obiło o uszy przynajmniej jego istnienie. Pojawił się sam różaniec jakoś w pierwszej połowie drugiego tysiąclecia i tylko zyskiwał na popularności. I odegrał też, jak pewnie większość z nas wie, dużą rolę w życiu świętego Jana Pawła II. On zalecał różaniec już na początku swojego pontyfikatu, a także po 25 latach nadal pisał na jego temat, bardzo gorąco polecał go wszystkim do odmawiania tak naprawdę. Co do różańca natomiast myślę, mogą się pojawić trzy zarzuty albo trzy wątpliwości co do samego sensu tej modlitwy albo co do jakichś konkretnych jej elementów. I mówię też z perspektywy mnie samego, który kiedyś również miałem takie zastrzeżenia. I na przykład pierwsze z takich zastrzeżeń to to, jak bardzo różaniec opiera się na powtarzaniu, powtarzaniu, powtarzaniu non-stop tej samej formuły. I wydaje się, że nie jest to zgodne z tym, co Chrystus mówi o tym, aby na modlitwie nie być gadatliwym jak poganie, którzy myślą, że przez wzgląd na swoje wielomówstwo będą wysłuchani. Mamy takie zalecenie, a później siadamy i oczywiście 10 razy zdrowaś Mario, Ojcze nasz, 10 razy zdrowaś Mario, Ojcze nasz. Przynajmniej parę razy taka formuła w ciągu jednego różańca. Pytanie, czy te dwie rzeczy nie stoją w jakiejś sprzeczności ze sobą. Drugi możliwy zarzut, myślę, to to, że różaniec wydaje się być być może aż za mocno skupiony na Matce Bożej. Jeśli oczywiście Chrystus jest najważniejszy w naszej wierze, Chrystus, Trójca Święta, no to patrząc na modlitwę w różańcu mamy jedno Ojcze Nasz, które jest modlitwą skierowaną do Boga ogólnie, do całej Trójcy Świętej, w pewnym sensie do Boga Ojca również. Mamy 10 Zdrowaś Mario i mamy jedno chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu na samym końcu. Czyli tak podliczając matematycznie, dwie modlitwy do Boga, 10 do Matki Bożej. Co wydaje się być trochę dziwnym, jak nie jakimś problemem, to przynajmniej rozstrojeniem może hierarchii.
I trzeci możliwy zarzut, z którym chyba też się często spotykamy w różnej formie do różańca, to jest sprowadzanie go takie pogardliwe do klepania zdrowasiek, do odmawiania pacierzy. Jakby nie można było nic innego, lepszego, ciekawszego, szczęśliwszego robić w życiu, tylko tak klepać i klepać i klepać. Trochę tracić czas, a być może można byłoby go właśnie na coś lepszego przeznaczyć. I myślę, że święty Jan Paweł II, który jak pisał od swoich najmłodszych lat, miał bardzo dobre doświadczenie z różańcem, ma ciekawe przemyślenia na temat tych wszystkich trzech zarzutów. Ma takie myśli, które mogą nam pomóc, które myślę mi mogą bardzo pomóc lepiej zrozumieć istotę, sedno, naturę różańca i dlaczego wygląda tak, a nie inaczej właśnie. No i tak do pierwszego, czyli do tego, że ryzykujemy tutaj być może jakąś czczą gadaninę zamiast prawdziwej modlitwy. Jan Paweł II, co ciekawe w ogóle, ale przyznaje rację, przynajmniej możliwości sprowadzenia różańca do takiego gadulstwa na modlitwie. Do traktowania go zupełnie bezdusznie, do modlitwy sprowadzonej tak powtarzam 10 razy zdrowaś Mario, więc moja modlitwa jest odmówiona i już wszystko zrobione. Mówi, że tak, trzeba się wystrzegać takiego rozumienia różańca, który byłby tylko, tylko powtórzeniami. No ale też z drugiej strony oczywiście mamy mnóstwo przykładów modlitwy, która powtarza tę samą formułę również w Piśmie Świętym i nikt nie oskarża serafinów w wizji proroka Izajasza, którzy tylko latają dookoła Boga i mówią święty, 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 o to, że oni się źle modlą, bo powtarzają cały czas to samo. Nikt nie oskarża Chrystusa w Ogrójcu, który 3 razy modlił się używając tych samych słów, jak mówią ewangeliści, że źle robi, bo powtarza to samo na modlitwie. Więc nie w samej idei powtarzania jest coś złego, tylko uważanie, że jako, że powtórzyłem ileś razy jakąś formułę, to powinienem zostać wysłuchany. I oczywiście to nie jest dobre rozumienie różańca, zdecydowanie Bóg nie musi mnie wcale wysłuchać, jak pomodlę się odpowiednią ilość razy jakąś konkretną formułką. Ale tak samo jak na pewno każdy małżonek, każda małżonka lubi, jak mąż albo żona wiele razy mi mówi kocham cię w ciągu dnia. I nie ma po 7. razie takiego, dobra, przestań, już mi to wspominałeś dzisiaj, tylko miłość lubi się wyrażać wiele razy. Chrystus 3 razy się pyta Piotra, czy Piotr go kocha. Tak samo my na różańcu, myślę, jeśli nie tylko ustami powtarzamy konkretne formuły, ale kiedy sercem się modlimy, to Jan Paweł II mówi, że tutaj nie ma żadnego czczego i nudnego powtarzania, tylko jest jak najbardziej głęboka i zażyła relacja właśnie w miłości z Bogiem, z Matką Bożą.
I myślę, że to jest bardzo ciekawe ujęcie tego potencjalnego zarzutu i realnego problemu. I właśnie przechodząc od razu z pierwszego do drugiego, tak, relacja miłości do Boga, relacja miłości do Matki Bożej również. Czy różaniec nie jest trochę zbyt mariocentryczny, byśmy powiedzieli, czy nie jest zbyt skupiony na Matce Bożej? I tak by się wydawało właśnie, jakbyśmy liczyli po prostu matematycznie, ale patrząc na samą modlitwę Zdrowaś Mario, którą powtarzamy 10 razy w ciągu dziesiątki. Po polsku, tak samo jak po łacinie, jak mi się wydaje, jest piękny, piękny ślad. Mianowicie jest 16 słów w tej modlitwie, później pada słowo Jezus i później znowu jest 16 słów, czyli w samym takim centrum modlitwy Zdrowaś Mario jest słowo Jezus. No i w języku polskim mamy to szczęście, że również matematycznie zgadza się. W samym centrum modlitwy Zdrowaś Mario jest Chrystus oczywiście i nikt inny. Najpierw powtarzamy oczywiście słowa, które zapowiadają Jego narodzenie, później powtarzamy słowa świętej Elżbiety, która się ucieszyła na to, że matka jej Pana przychodzi do niej. Więc już w ogóle sprowadzenie modlitwy Zdrowaś Mario do bycia przede wszystkim o Matce Bożej, a nie przede wszystkim o Chrystusie, jest tutaj zdaniem Jana Pawła jakimś odejściem od prawdy. No i drugie spostrzeżenie to to, że różaniec jest oczywiście modlitwą, gdzie nie tylko powtarzam, ale jak mówiliśmy, rozważam w sercu, kontempluję. Czyli różaniec jest myśleniem o Ewangelii. Różaniec jest modloną Ewangelią od tajemnicy zwiastowania do tajemnicy ukoronowania Najświętszej Maryi Panny. Przechodzę przez wszystkie tajemnice ważniejsze życia Chrystusa. Dlatego różaniec tak pojmowany, właśnie jak pisze Jan Paweł II, jest bardzo, bardzo głęboko skupiony na Chrystusie. Tak, na Chrystusie oczywiście oczami Matki Bożej, która była z Nim bardzo <laughs> nierozłączna, ale przede wszystkim skupiony na Chrystusie. I trzeci element, czyli sprowadzenie różańca do jakiegoś straty czasu, klepania zdrowasie, odmawiania modlitw, nie wiadomo po co, może zbyt długich, może można by wykorzystać nasz czas na coś lepszego. Jest obrazem, myślę, bardzo popularnym obecnie, dobrego skupienia się na działaniu, ale zbyt mocnego skupienia się na działaniu. Czyli bardziej cenimy wszyscy, jak ktoś by karmił wielu ubogich, jakby dawał wiele jałmużny, jakby budował coś wspaniałego, niż jakby dużo czasu spędzał na modlitwie. Często w naszym społeczeństwie, jak myślimy o mnichach, którzy żyją tylko kontemplacją, tak trochę nie wiadomo, po co oni są tak właściwie, tak się wydaje przynajmniej.
A również Jan Paweł II bardzo, bardzo broni modlitwy kontemplacyjnej i w zdaniach, które później mu zawtóruje papież Franciszek, mówi, że kontemplacja, modlitwa jest podstawowa w naszym życiu duchowym. To modlitwa jest źródłem naszej siły, modlitwa jest źródłem jakiejkolwiek skuteczności w ogóle. Święty Paweł pisze, że ja siałem, Apollos, czyli jego współpracownik, podlewał, ale to Bóg daje wzrost. Tak samo jakiekolwiek dzieło, czy misyjne, czy ewangelizacyjne, czy pomocy ubogim, czy sakramenty. Oczywiście sakramenty działają trochę inaczej, ale są oparte na działaniu Bożym, na głębokim zanurzeniu się w modlitwie. Dlatego tutaj również myślę, że Jan Paweł II bardzo ładnie broni przeciwko jakiemuś takiemu sprowadzaniu wszystkiego do akcji, do działania, do czynów. Właśnie broni modlitwy różańcowej jako tego miejsca, gdzie mogę w ciszy słuchać tego, co Bóg mówi, do czego zaprasza i w ciszy prosić Boga o to, aby działa się Jego wola, a nie moja. A raczej, żeby nasze dwie wole były zgodne. Myślę, że te trzy myśli świętego Jana Pawła II dają nam taką perspektywę, o której łatwo zapomnieć, szczególnie faktycznie, jako że różaniec jest modlitwą, którą znamy często od dziecka i nigdy więcej nad nią się nie zastanawialiśmy w trakcie. Odziedziczyliśmy ją, ale może nie poświęciliśmy jej aż tyle uwagi w trakcie. Natomiast również oczywiście, jakby Jan Paweł II powiedział, dobre jest piękne rozumienie różańca, ale chyba jeszcze ważniejsze jest faktycznie odmawianie go. Więc myślę, że warto też skończyć przypomnieniem tego, co sam Jan Paweł II powiedział, czyli proszę Was, odmawiajcie różaniec.